Jest to zadowolenie, szczęście, czasami jakieś nowiny, na pewno praktyczne podejście do spraw życiowych. Tutaj dana osoba stara się być akurat centrum wydarzeń. Rozbieżności względem samej cesarzowej zależą od akceptacji samego siebie. Jeżeli dana osoba siebie akceptuje, ta karta jak najbardziej ten dzień będzie pomyślny. Jeżeli ma wobec siebie jakieś zastrzeżenia, no mogą tutaj zakraść się jakieś drobne potknięcia, tylko po to, żeby ta osoba zaczęła siebie doceniać, zaczęła siebie kochać. Jeżeli siebie przecenia, jest ryzyko jakiejś próżności, jest ryzyko jakiejś sporej przesady, jakichś nadużyć w sensie moralnym. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.